Dzisiaj z Wami w pewnym sensie o wizerunku chciałem porozmawiać, a mianowicie o temacie takim jak wizerunek, ale z perspektywy jungowskiej, bo jak może wiecie, może gdzieś Wam tam w uszy wpadło przy poprzednich filmach albo gdzieś jak o czymś pisałem, no może nie, no to, no to powiem. Od jakiegoś czasu właśnie tematyka jungowska, tematyka psychologii jungowskiej, psychologii analitycznej bardzo mnie interesuje i gdzieś tam na różnych polach się w tą stronę rozwijam. Mogliście nawet chyba to usłyszeć w jakichś filmach, że gdzieś tam te koncepcje przywołuję, mówię o nich albo przywołuję po prostu tą perspektywę. I dzisiaj ta perspektywa nam się znowu pojawi. Powiem w paru słowach o, o personie, o, o koncepcji persony właśnie w ujęciu Carla Gustawa Junga. Dosłownie w paru słowach, bo jak ktoś jest tym bardziej zainteresowany, no to można dalej szukać, można poczytać. Czy w ogóle zgłębić to ze sobą, czy to używając tego jako pewnego konstruktu, jakiejś samowiedzy, żeby w ogóle tak popatrzeć gdzieś tam na siebie, na swoje funkcjonowanie, bądź to, jeśli jest taka głębsza potrzeba w, w tobie, zgłębiając te rzeczy jako element rozwojowy, może nawet we własnej analizie. No i tak. Taki temat dzisiaj, dlatego że poprowadziłem niedawno warsztat taki pilotażowy, eksperymentalny dla mnie, no bo, bo pierwszy raz. Warsztat w ramach Szkoły Trenerów Meritum. Warsztat poświęcony właśnie wizerunkowi trenera z perspektywy jungowskiej persony. No i tak, cóż to takiego, bo gdzieś tam już jak zaczęliśmy w rundce początkowej, no to pojawiły się, wiadomo, jakieś oczekiwania, ktoś czytał, ktoś się interesował, ale pojawiły się też tematy w ogóle około wizerunkowe, tematyka w ogóle kształtowania tego wizerunku, jak wpływać, jak nie wpływać. I dzisiaj w takim dużym, dużym skrócie gdzieś tam chciałbym o tej koncepcji powiedzieć. Będziecie zainteresowani bardziej, to liczę na wiadomości od Was na fanpage czy na, czy na YouTube, gdzieś tam zawsze da się jakoś skontaktować. Albo skomentujecie pod spodem, bo jeśli to zainteresowanie będzie, to albo temat pogłębimy, albo i równolegle, no na pewno będę chciał, będę Was zapraszał też na taki warsztat w formie otwartej. Może nawet uda się go zrobić jeszcze w wakacje. Zobaczymy, czas pokaże. No i tak, cóż to jest ta persona?
Persona byłaby takim, jest pewnego rodzaju trochę kompromisem, trochę narzędziem pomiędzy nami samymi, naszym ego, naszą psychę, a oczekiwaniami społecznymi. Oczekiwaniami społecznymi w sensie no, na przykład wykonywanego zawodu, danej roli społecznej, norm, norm czy kulturowych, czy norm danego miejsca, gdzie jesteś, miejsca pracy, no po prostu oczekiwania społeczne wobec ciebie, wobec twojego zachowania, wyglądu, twoich cech. Po prostu to, czego te społeczeństwo gdzieś tam od ciebie chce, żebyś no, dane cechy jakoś tam wykazywał, wykazywała. No ale dobra, my tam jakiś swój garnitur cech mamy w środku, no i trzeba to jakoś spotkać. I właśnie takim kompromisem, takim narzędziem, pośrednikiem pomiędzy nami samymi a oczekiwaniami społecznymi jest właśnie rzeczona persona. Persona z greckiego oznacza maskę. I tu od razu bym chciał mocno zaznaczyć, że tak, dokładnie o to chodzi. Persona to maska, którą przybieramy, gdy wychodzimy do określonych sytuacji społecznych, ale mocno chciałbym zaznaczyć, że nie ma to konotacji negatywnej. To nie oznacza, przybieram maskę, bo oszukuję, okłamuję, chociaż o tym może też zdążymy, zdążę, zdążę powiedzieć. E, maskę, pod którą się chowam gdzieś, żeby coś uzyskać, zmanipulować. E, trochę tak, bo chcemy, no jakby wychodzimy do społeczeństwa, do ról różnych zawodowych i innych, żeby coś uzyskać, zaistnieć, jakoś zafunkcjonować w tych relacjach i też osiągnąć własne korzyści, ale nie jest to to samo, broń Boże, nie oznacza przybieranie maski, żeby gdzieś coś ściemnić, zafałszować, ukryć, gdzieś się za nią schować, pod warunkiem, że to jest zdrowa persona. Dlatego, że już sobie powiedzieliśmy, persona to maska, maska, którą zakładamy wychodząc w określone role społeczne, maska będąca pośrednikiem między nami, tym co w środku, a oczekiwaniami społecznymi. I tak, żeby to działało, żeby sprawdziło się i w tych sytuacjach społecznych, a jednocześnie nie szkodziło tobie, żeby ta maska, no ta maska nie może uwierać. Czyli musi do ciebie pasować, więc tutaj cały temat tego, że nie jest to maska, która pomoże zmanipulować, ściemnić, gdzieś tam coś przekręcić wśród ludzi, bo jeżeli ona nie będzie pasowała do tego, co w tobie, nie będzie przedstawieniem tego, co, co w tobie, czyli nie będzie z tym spójna, to będzie widać, nie? Że będzie, że wiecie, gdzieś tam y, szczęki nie zasłania do końca, nie? Tu coś wystaje, broda, y, tu gdzieś tam Ogólnie jest krzywo. Przede wszystkim, że tobie będzie niewygodnie, bo dostosowanie się do maski, która jest niezgodna z tobą, przy tym nie jest elastyczna, nie jest, jest, jest sztywna, strasznie boli. Będziesz mieć, w skrócie mówiąc, poranioną twarz, tak metaforycznie zarzucając temat. Więc no, ta persona musi być spójna z tobą. Ona będzie odpowiedzią na to, czego gdzieś tam od ciebie oczekują, na przykład w roli właśnie tego trenera, stomatologa, czy, czy nauczyciela, czy, no, czy ojca, matki, wszystkich tych naszych rolach, ale ona nie zagra, jeżeli nie jest spójna z tym, co w tobie, czyli jeśli ta maska po prostu nie będzie pasowała, to nie zagra. To jedno. Problem będzie też, jeśli będzie to maska zbyt sztywna, dlatego że to nigdy nie jest dokładnie to samo, co my tam w środku mamy. To będzie odpowiedź na te oczekiwania, więc będzie trzeba i trzeba pewne cechy przyjąć, pokazywać, demonstrować, gdy wchodzisz w określone role społeczne. No na przykład, no właśnie wspomniany nauczyciel, czy lekarz, czy psycholog, psychoterapeuta, jak niżej podpisany, niżej widoczny. Natomiast z racji na to, że i bardzo ważne, my możemy mieć tych person kilka czy wiele, w zależności od różnych ról, w których jesteśmy, ale co bardzo ważne, ta maska nie może być do ciebie, ta persona przyrośnięta, musi być zdejmowalna. Teraz bym zrobił jak w Scooby-Doo, nie? Ale no nie da rady, nie? Bo przyrosła. <laughs> A też nie mam takich umiejętności z montażu filmowego czy z efektów cyfrowych. Chociaż może by to fajnie wyglądało. Jeżeli ta maska jest zbyt przyrośnięta do ciebie, czyli jeżeli uwierzysz, że ta persona to ty, na przykład, że persona dyrektora, jak w wiadomym filmie Mój mąż jest z zawodu dyrektorem, jeżeli ta persona do ciebie za bardzo przyrośnie, to będziesz tym dyrektorem, czy tym nauczycielem, czy tym policjantem, gdy na przykład przychodzisz do domu, w relacjach z bliskimi, albo w, w jakichś innych przestrzeniach, nie wiem, yy, grasz z ludźmi w piłkę nożną, a i na to boisko będziesz próbował wnieść no, personę, maskę adwokata, nie? Prawnika albo prokuratora. No to co? No rozjedziesz się na tym, bo pewnie koledzy z boiska cię szybko wyjaśnią, że no, no nie, nie? I, i se bądź wtedy w tej masce, ale nie będziesz miał kolegów, nie będziesz grać w piłkę, nie? Więc no, y, trzeba dbać o to, mieć tego świadomość, że to nie jesteśmy do końca my. Y, W sensie, że to nie jest do nas przyrośnięte, nie jest część nas. To jest część nas, ale nie taka, której się nie da odłożyć na półkę i nie założyć następnej, gdy idziesz w inne miejsce, na przykład na te boisko albo gdy wracasz do domu. Yy, przypuszczam, że ci, co grają w piłkę z kolegami, tak stereotypowo i seksistowsko jadę, no to pewnie też jak wracają potem do domu, no to używają innego języka w domu z rodziną i tak dalej, niż przed chwilą szło na boisku, nie? Tak zakładam, tak sobie myślę. Możecie dać komentarz, nie? Tam, czy się z tym zgadzacie, czy nie. Ale generalnie rozchodzi się o to, żeby ta persona, ta maska była dostosowana do okoliczności, sytuacji, roli, w której się znajdziesz, do której idziesz, ale jednocześnie, żeby była spójna z tobą. Jeżeli będzie na przykład zupełnie nielicująca z oczekiwaniami danego miejsca, będzie nieadekwatna danego miejsca, roli, zawodu, czy no, dowolnej sytuacji społecznej, to się na tym rozwalisz, bo będzie nieadekwatność, nie? No bo na przykład ludzie uznają, on, ona tu w ogóle nie pasuje, albo w ogóle to jest jakiś dziwak, no ktoś dziwny, nieadekwatny. I tak się dzieje, gdy, gdy no, ta persona nie spełnia swojej podstawowej roli, czyli tej dostosowującej się do społeczeństwa. Natomiast w drugą stronę też się na tym, roz, na tym rozjedziemy, jeżeli persona będzie w pełni odpowiedzią na oczekiwania społeczne bez ciebie. Czyli wtedy mówimy o takiej sytuacji, że w tej personie człowiek znika, nie? Że nie ma jego. I jeżeli, nie daj Boże, za tym pójdzie właśnie no, sztywność tej persony, nieumiejętność jej zdejmowania, to może się gdzieś tam jakoś połączyć, no to wtedy mamy kłopot. No do tego w skrajnościach. W dużym skrócie, w dużej pigułce yy, powiedziałem, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że temat zainteresował yy, i mam nadzieję niedługo zaprosić Was na warsztat, a będziecie chcieli, to będzie i więcej takich opowieści, takich treści tutaj na kanale. Dobra, do zobaczenia w następnych materiałach.